W latach 90. Bartek Wrona był, no tak troszeczkę bożyszczem nastolatek, ale kobiet na pewno. Nie, no bo tak było, no powiedzmy sobie szczerze.
Nasz ochroniarz mówił zawsze papież polskich nastolatek.
A otóż to, otóż to. Proszę Państwa, po powrocie z dalekiej podróży razem ze mną Bartek Wrona, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, kłaniam się, witam was.
Co tobie przyszło do głowy?
Kiedy? <laughs>
No znudziło ci się, czy co?
Nie, że znudziło mi się, ale tak naprawdę no ja cały czas jakby byłem, może mniej byłem obecny w mediach, ale no jak widać, tak, grałem, koncertowałem, nagrywałem, no i już można powiedzieć, że 27 lat.
Grałeś? No ale poczekaj, no i co, źle ci samemu było?
Wiesz co, fajnie było samemu, ale jednak mogę się zawsze schować za tą czwórką, więc <laughs> jak najbardziej mi to pasuje. <laughs>
Czyli co nie zaśpiewamy, to razem nawyglądamy.
No, dokładnie jest taki tekst, tak.
Ja nie umiem śpiewać, dlatego śpiewam w chórze, a nie sam. No dobra, wracacie i jak się teraz współpracuje, no po latach?
Wiesz co, to jest bardzo fajne faktycznie, bo dokładnie 27 wyszła winylowa płyta zespołu Just Five, piękna, czerwona, więc zapraszam. Również na wszystkich streamingach wyszły wszystkie trzy płyty zespołu Just Five, więc to była taka okazja, żeby jednak wrócić i żeby przypomnieć tej młodzieży z lat 90., że to jednak były fajne czasy i fajne wspomnienia i fajnie tak wrócić do tamtej, taki wehikuł czasu, więc to fajne jest.
Bartek, ale rozmawiam teraz z dojrzałym artystą, z artystą, który już niejedno widział.
Prawda?
To nie jest ten artysta, który w latach 90., no właśnie, podbijał sobie sceny, niesiesz jakiś bagaż doświadczeń, także doświadczeń muzycznych.
<laughs> Nie jedno widziało, wierz <laughs>
Coś się musiało zmienić, w sensie chcecie robić inną muzykę, czy bazować na tej muzyce, która się sprawdziła w 90.?
Wiesz co, nie, to będzie, jak najbardziej będą wspomnienia, bo już niedługo będziemy nagrywać też nową wersję do utworu, który jakby kończył w tamtych latach, czyli ostatni singiel zespołu Just Five, czyli Za to, co mam. To będzie w nowej wersji na jesień, a już pod koniec grudnia, na początku stycznia będzie normalny, fajny, nowy kawałek zespołu Just Five, więc i to będzie naprawdę ciekawostka i petarda.
Dobra.
Ja już kawałek słyszałem i mogę wam powiedzieć, że naprawdę będzie fajnie.
Petarda tak zwana. Zapytam tak trochę prywatnie, w latach 90. jako taki bombello byłem na koncercie Just Five. <laughs> Nie mogę powiedzieć gdzie, bo nie pamiętam, czy to był albo to był Olsztyn, tak mi się wydaje, że to było albo w Olsztynie, albo w Mrągowie. No, było wszędzie.
Uwierz mi, że zwiedziliśmy Polskę wzdłuż i wszerz, więc byliśmy wszędzie.
Było i tu, i tu. Wiem.
<laughs>
Ja was widziałem, tam dawaliście show, bardzo dużo tańca.
To prawda.
PESEL robi swoje. No powiedzmy sobie szczerze, dalej jest ten ogień na scenie?
Wiesz co, jak najbardziej tak. Ja lubię się ruszać cały czas, no jakby no od młodzieńczych lat się ruszam. Jestem instruktorem zumby, więc no mogę powiedzieć, że jeszcze ten dryk mam te kocie ruchy, więc myślę, że z ruchem nie mam <laughs> żadnego problemu. Ale faktycznie, tak jak mówisz, PESEL robi swoje, więc czasami po trzech, czterech numerach taneczno-wokalnych trzeba jednak zrobić, uspokoić atmosferę i zaśpiewać z dwa numery wolne, żeby złapać oddech, więc...
A ty lubisz właśnie tak romantyczne? Tak wiesz,
Tak, ja jak najbardziej tak, bo oprócz tego, że lubię takie energiczne kawałki, to również uwielbiam piękne balady o miłości, no bo
Słuchaj, a ostatnie już naprawdę pytanie takie na koniec szybciuteńkie, ale będzie długa odpowiedź. W latach 90. Bartek Wrona był, no tak troszeczkę bożyszczem nastolatek, ale kobiet na pewno. Nie, no tak było, no powiedzmy sobie szczerze.
nasz ochroniarz mówił zawsze papież polskich nastolatek.
A otóż to, otóż to.
<laughs> Nie no, oczywiście żart, no ale...
Słuchaj, ty niesiesz ze sobą taki bagaż, myślisz sobie, nie? No muszę dorównać teraz, wiesz, tutaj, tu się odchudzę, tutaj.
Nie, wiesz, nie, już nie mam, nie, już nie mam takich potrzeb, a z drugiej strony wiem, że te fanki, które były w latach 90., one już mają swoich mężów, swoje dzieci, ale to jest fajne, że dostaję mnóstwo wiadomości właśnie, że jak usłyszały, że zespół Just Five wraca, to te kobiety puszczają swoim dzieciom utwory i faktycznie, więc można powiedzieć, że z pokolenia na pokolenie to rośnie, więc może ja będę miał 70 lat, to też będę śpiewał, a tak wiesz, będzie tam publika rosła, no ale zobaczymy, jak będzie.
Nie, nie ma z czego oczywiście, ale... Potrzeb. Słuchaj, chciałem to powiedzieć, to jest z lat 90. już okej, mają mężów i dzieci, ale dzieci, jakby to prawda?
No, rośnijcie, rośnijcie.
Wiadomo. Proszę Państwa, Bartek Wrona.
Dzięki pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.